Modlitwa na noc, aby zasnąć w pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Boże, dziękujemy Ci za Twoją wartość i szczególną troskę, którą nas obdarzasz, a także za tę noc i dzień, który właśnie się skończył. Jestem wdzięczny za chwilę chaosu i za chwilę ciszy, ponieważ wszystkie te momenty pomagają nam dojrzewać i uczyć się. Dziękuję za nasze stworzenie, nawet z naszymi wadami, ponieważ właśnie takimi chciałeś nas mieć. Dziękuję za Twoją ochronę w ciągu dnia i nocy. Wybacz nasze błędy i uchybienia, ponieważ to one uczą nas życia. Dziękuję za Twoją wieczną miłość, nawet wtedy, gdy nie wierzymy, nie słuchamy, czy gdy walczymy z Tobą. Pomóż nam zawsze wybierać właściwą drogę, Twoją drogę, Boże. Modlimy się za serca wszystkich tych, którzy Cię nie znają i którzy nie wierzą, że są godni Twojej miłości. Pobłogosław moją rodzinę i dziękuję Ci za wszystkie chwile, które mamy razem i osobno. Pobłogosław tych, których kochamy, zarówno rodzinę, jak i przyjaciół. Dziękujemy za dach nad głową i jedzenie na naszym stole. Pomóż nam zamknąć oczy i śnić spokojne sny, aby rano stawić czoła życiu z lepszym spojrzeniem, wypoczęci i gotowi na to, co nas czeka. Pokaż nam, jak kochać prawdziwie. Pokaż nam, że Ty jesteś miłością i że jesteś wierny, Boże. Dobranoc. Dziękuję, Jezu. Dziękuję, mój Boże. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.